Witam na działce. Dzisiaj krótki filmik na temat kotła gazowego, który tutaj widzicie. Dziś minął dokładnie rok, odkąd kocioł gazowy został uruchomiony. Mamy dzisiaj, nie wiem czy to będzie widać, 14 października i dokładnie 14 października zeszłego roku pierwszy raz kocioł został uruchomiony. W zeszłym roku zmieniłem ogrzewanie z kotła elektrycznego na kocioł gazowy. Kocioł jest zasilany propanem, gazem płynnym. No i dzisiaj właśnie stuknął mu rok, odkąd go pan uruchomił, no bo sam go nie uruchamiałem, przyjechał pan z serwisu i uruchomił kocioł. I w sumie chciałem nagrać ten filmik dokładnie po kolejnej wizycie serwisanta, ale niestety dwa razy dzwoniłem do serwisanta, próbowałem się umówić na termin, ale na razie terminów nie ma. Serwisant sobie zapisał, że musi u mnie serwis zrobić, ale no, na razie chyba mu się nie spieszy. Skoro mu się nie spieszy, no to mi też się bardzo nie spieszy, żeby wydać pewno 400 zł. Więc czekam spokojnie na ten serwis, ale no wiadomo, z kotłem mogę powiedzieć, nic się nie działo, więc mam nadzieję, że na tym <laughs> serwisie nic tu nie wyjdzie. Ewentualnie jeżeli coś wyjdzie, no to nagram Wam jakiś krótki filmik, co tam po serwisie się działo. Ale dzisiaj krótki właśnie filmik po roku, czy poleciłbym generalnie ten kocioł, jak ten kocioł się sprawował, czy były jakieś usterki, jakie są zalety, czy ma ten kocioł jakieś wady, czy coś zaobserwowałem. Może na samym początku, co to jest dokładnie za model. Widać na załączonym obrazku, że to jest Vaillant. Pewno będzie też widać z daleka ecotec Plus. A model konkretnie VC20CS. To jest mocniejszy model, bo pierwszy podstawowy model to jest VC15CS, ale ja wybrałem ten mocniejszy model VC20CS. Z tego względu, że po pierwsze tak doradzał mi hydraulik i jednocześnie tak doradzała mi pani w sklepie, żeby pod ten dom, czyli 20-letni dom z pełną instalacją grzejnikową, przy tym ociepleniu, które mam, czyli 15 cm styropianu na elewacji, 25 wełna na strychu, przy tej konfiguracji, żeby zdecydować się jednak na ten mocniejszy model. I druga sprawa, dlaczego zdecydowałem się na ten mocniejszy model, to to, że ten właśnie model w połączeniu z Senso Comfortem, czyli tą pogodynką, którą mamy w pokoju i sterujemy całą naszą instalacją, całym naszym kotłem, daje nam klasę energetyczną A+. Sam kocioł ma klasę energetyczną A, a w połączeniu z tym Senso Comfortem daje nam klasę energetyczną A+, dlatego też druga kwestia właśnie przemawiająca za tym kotłem właśnie była taka. Tak jak Wam wspomniałem, kocioł mam z Senso Comfortem, z pogodynką. Jest to połączone po kablu. Zarówno Senso Comfort jest połączony po kablu, jak i ten czujnik zewnętrzny, który mam na zewnątrz domu, też mam połączony po kablu. Nie ma tutaj żadnego połączenia Wi-Fi. Nie decydowałem się na żadne Wi-Fi z tego względu, że mieszkam, można powiedzieć, w lesie i niestety jest tu problem z siecią, więc nie decydowałem się na jakieś konfiguracje Wi-Fi, żeby przypadkiem nie było tam jakichś zakłóceń i zdecydowałem się na wszystko, żeby było po kablu. No i można powiedzieć, że nie żałuję tego, bo nie ma żadnych problemów z łącznością. Wszystko działa płynnie, więc żadnych przygód nie było. Co do jakichś usterek, czy były jakieś usterki na tym kotle, powiem Wam tak. W zeszłym roku, dokładnie w listopadzie i dokładnie w grudniu, mam nawet zapisane to na telefonie, dokładnych dat Wam nie powiem, ale wiem, że to był listopad zeszły rok i grudzień zeszły rok, pojawiła się usterka na kotle F29. To jest usterka związana z zapłonem, z palnikiem, czyli po prostu palnik po kilku próbach zapłonu nie odpalił się. No i wyrzuca wtedy błąd ten F29. To jest chyba F29 albo F28, ale wydaje mi się, że to jest F29. No i zdarzyło się to dwukrotnie w listopadzie i w grudniu. Kwestia była tylko po prostu wyłączenia i włączenia pieca, przytrzymania przez 3 sekundy wyłącznika, piec się wyłączył, później uruchomiony i jakby ta usterka z tego pieca znikła.
Myślę, że to może być spowodowane tym, że w zeszłym roku dość często zdarzało się, że u mnie po prostu był wyłączany prąd. I to czasami było tak, że tym prądem w ciągu 5 minut bawili się, włączali, wyłączali, włączali, wyłączali i myślę, że to mogło być tym spowodowane. Już nie pamiętam dokładnie, jaki to był okres właśnie, czy właśnie w tamtym okresie tym prądem się bawili, ale jedynie co przychodziło mi do głowy, to właśnie to, czemu ta usterka się mogła pojawić. Żadnego problemu nie było, bo tak jak Wam wspomniałem, wyłączyłem kocioł, później załączyłem go na nowo, kocioł działał. No i to było tylko w zeszłym roku, w listopadzie i w grudniu, a tak można powiedzieć styczeń, luty, marzec, kwiecień do maja, bo jeszcze w maju kocioł jeszcze pracował. No i teraz już od września częściowo, teraz październik też pracuje, nic takiego się nie pojawiło. Więc dwa razy w zeszłym roku takie dwa komunikaty usterki F29 się pojawiły. I w tym roku jedynie miałem dwa komunikaty, to nie usterki, tylko komunikaty, że trzeba po prostu dopompować wodę do instalacji, bo jest za niskie ciśnienie. Kocioł sygnalizował, że jest niskie ciśnienie w instalacji, więc trzeba było dopompować do instalacji wodę, no i też ten komunikat zniknął. I można powiedzieć tyle, powiem Wam, że nic kompletnie z tym kotłem się nie działo. Jak został uruchomiony 14 października, jak poustawiane było wszystko na tym sensorze, tak praktycznie do tego kotła w ogóle się nie dotykałem. Czyli dwa razy tylko musiałem wykasować tą usterkę F29 i dwa razy dopompowałem wodę do instalacji. I to tyle przez rok. <laughs> Więc podsumowując może, co mogę Wam jeszcze powiedzieć, no nie, kocioł się nie chce załączyć. Myślałem, że może się załączy, żeby pokazać Wam, że też kocioł dość cicho pracuje. Wydaje mi się, że ta cicha praca kotła jest na plus. Co dodatkowo, no to zużycie. Ja z filmiki z zużycia Wam nagrywałem na bieżąco w zeszłym roku. Cały ten sezon grzewczy zimowy 2024-2025 nagrywałem Wam filmiki z zużycia, można sobie podejrzeć. Teraz jeszcze patrzyłem na tą chwilę, ile tam łącznie tych kilowatów kocioł nabił, bo ostatni taki filmik z zużycia wrzucałem Wam ze stanem na 1 maja. A wiadomo, jeszcze w maju, ten maj był zimny, więc coś tam jeszcze dobiło do całości, to jak sprawdzałem sobie całościowe zużycie i przeliczyłem sobie to na litry, to wyszło mi około 13,5, tam 13,6 litrów na metr kwadratowy. Ogólnie, tak jak można gdzieś tam poczytać i pooglądać na innych kanałach, to przyjmuje się, że mniej więcej zapotrzebowanie na metr kwadratowy przy takim średnio ocieplonym domu to będzie około 15 litrów. Więc no, wydaje mi się, że te moje 13,5 litra świadczy o tym, że kocioł jest dodatkowo ekonomiczny, czyli po pierwsze cicha praca, no i ekonomia, bo tak naprawdę te zużycie jest naprawdę na fajnym poziomie, skoro średnia jest 15 litrów na metr kwadratowy, u mnie jest 13,5, więc można powiedzieć, że może faktycznie ten mocniejszy kocioł w połączeniu z tym SensoComfortem A+ właśnie spowodował to, że te zużycie jest mniejsze. U mnie temperatura, ale to może przejdziemy jeszcze do tego SensoComforta, więc pokażę Wam ustawienia na tym SensoComforcie, jakie mam na piecu. U mnie temperatura jest 21 stopni od godziny 5 rano do godziny 23 mam ustawioną temperaturę 21 stopni, a od 23 do 5 rano jest 19 stopni. Tak było cały zeszły rok, poprzedni sezon grzewczy i tak samo będzie w tym sezonie, bo po prostu nam te temperatury odpowiadają. Była taka sytuacja, że zwiększyłem temperaturę na 22 w ciągu dnia, ale to było nam za gorąco. Tak samo próbowałem zwiększyć na jedną noc w zeszłym sezonie grzewczym temperaturę w nocy na 20 stopni, też było za gorąco, więc zostajemy przy tych ustawieniach, czyli 21 za dnia od 5 rano do 23 i od 23 do 5 rano 19 stopni. Więc to chyba tyle. Jedynie co mi przychodzi do głowy, to ja na pewno nie popełniłbym tego błędu, który wisi o tutaj obok, czyli nie mam dedykowanego zasobnika do ciepłej wody użytkowej. Niestety przy tym kotle elektrycznym był stary zasobnik wody.
I wymieniliśmy, kupiliśmy ten nowy zasobnik wody. Później się okazało, że ogrzewanie, źródło ogrzewania trzeba wymienić z tego kotła elektrycznego na kocioł gazowy. Wcześniej został kupiony ten zasobnik. No i niestety zdecydowałem się ten zasobnik, że tak powiem, zostawić, czyli zamontować ten kupiony zasobnik i wziąć kocioł bez dedykowanego zasobnika. Ale powiem Wam, że już tego błędu bym nie popełnił, czyli sprzedałbym ten kocioł, no bo to był nowy kocioł. Nawet jeżeli go bym sprzedał trochę taniej, o te 200-300 zł, to i tak bym lepiej zrobił, bo tak jak sobie przeliczałem, to niestety kocioł jednofunkcyjny, właśnie taki, co tutaj widzicie, z zasobnikiem wody, który by ładnie wisiał pod tym kotłem i naprawdę mało miejsca by to zajmowało, to finansowo by to wyszło mnie taniej niż ten zasobnik wody z całą tą instalacją, z tym labiryntem rurek. No ale niestety mądry Polak po szkodzie. No oczywiście wszystko działa, tutaj nie ma żadnych problemów, ale jednak jakbym miał z tym dedykowanym zasobnikiem, to by było dużo, dużo lepiej. Miałbym całą ścianę tutaj, mógłbym sobie jakieś szafki pomontować i by było sporo miejsca, a tak wisi ten wielki zasobnik wody, cała ta serpentyna rurek, no ale niestety musi być tak, jak jest. Dobra, teraz przejdziemy jeszcze do tego Senso Comforta. Pokażę Wam, jakie ja mam nastawy. Przejdziemy sobie jeszcze może szybko przez menu na tym Senso Comforcie i to by było na tyle tutaj z tej części przy kotle. Jesteśmy już przy Senso Comforcie. Co mamy tutaj ciekawego na wyświetlaczu? Mamy aktualną temperaturę pokojową, mamy godzinę, wilgotność, temperaturę na zewnątrz i mamy też temperaturę żądaną, zadaną na instalacji centralnego ogrzewania. Żeby przejść do menu głębiej, tutaj oczywiście ja mam ustawiony wygaszacz ekranu, więc po bodajże 5 minutach, że tak powiem, ekran jest czarny, ale już go uruchomiłem. To żeby wejść do środka, do menu, trzeba dwukrotnie kliknąć na te trzy paski i w menu mamy takie części jak regulacja, informacja i ustawienia. Przejdźmy sobie przez regulację. Tutaj mamy możliwość ustawienia po pierwsze po prostu ogrzewania, czyli przechodzimy do sekcji ogrzewanie i tu możemy sobie zaplanować tygodniowo, jakie w poszczególnych godzinach mają być temperatury. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, ja mam temperaturę 19 stopni od godziny 23 do 5 rano, od 5 rano do 23 mam 21 stopni. Te temperatury oczywiście możemy sobie zmieniać, przedziały czasowe możemy sobie zmieniać, ustawiać sobie temperaturę taką, jaką chcemy. I później łatwo, jeżeli ustawimy tak, tutaj mamy poniedziałek, jeżeli ustawimy taki schemat dla poniedziałku, to łatwo możemy skopiować te ustawienia na kolejne dni, czyli ustawiamy dla jednego dnia. Przykładowo możemy ustawić sobie od poniedziałku do piątku jakieś ustawienia i skopiować je na cały tydzień z jednego dnia, a na przykład sobotę sobie ustawić trochę inaczej i na niedzielę już nie musimy tego ustawiać, tylko możemy z soboty na niedzielę sobie skopiować, więc nie trzeba tego dwa razy ustawiać. Ja mam ustawione wszystko tak samo, czyli cały tydzień u mnie wygląda tak samo. Więc to są pierwsze ustawienia, które zrobiłem. Drugie ustawienia, jakie wykonałem, to jest ustawienia ciepłej wody. I tutaj też mamy planowanie tygodniowe i tak samo sobie ustawiamy. Ja mam ustawione grzanie ciepłej wody użytkowej tak, że ciepła woda użytkowa grzana jest w godzinach porannych od 5 rano do 9 rano i w godzinach popołudniowych od 17 do 20. Oczywiście jest możliwość, jeżeli by się zdarzyło, że w ciągu dnia jest potrzebna ciepła woda, to jest możliwość, jest taka funkcja jak ciepła woda na szybko, czyli ewentualnie, nie wiem, jeżeli by się okazało, że o 14 czy 15 potrzebuje się umyć, a nie ma ciepłej wody, no to można szybko zagrzać ciepłą wodę. Ale ja stwierdziłem, że nie ma sensu grzać ciepłej wody cały czas, tylko właśnie ustawione mamy dwie jakby pory, porę ranną i popołudniowo-wieczorną i to nam wystarcza. Więc myślę, że z regulacji To są te dwie rzeczy, które są istotne i które ja ustawiałem. Co mamy w informacji? W informacji mamy tutaj różne oczywiście informacje odnośnie ciśnienia, ale najważniejszą rzeczą, którą tutaj ewentualnie możemy sobie podejrzeć, to są dane o energii, czyli nasze zużycie zarówno prądu, piec pokazuje, kocioł pokazuje, ile tutaj, czy SensoComfort pokazuje, ile dokładnie kocioł pobrał prądu i pokazuje też zużycie paliwa. Wchodzimy sobie w zużycie paliwa i możemy podejrzeć sobie osobno, ile poszło na ogrzewanie, a ile poszło na ciepłą wodę użytkową. No i możemy też sobie podejrzeć całą instalację, jak to wygląda zużycie w kilowatach. Więc z tej sekcji informacja to jest, można powiedzieć, najważniejsza rzecz, do której ewentualnie zaglądam i sprawdzam. No i ostatnia rzecz to ustawienia i tutaj przechodzimy do menu dla instalatora. Musimy sobie zawsze z instalatorem potwierdzić kod, jaki nam ustawił. Ja mam 00 i tutaj ważną rzeczą jest konfiguracja instalacji i obieg pierwszy. I co tutaj mamy? Tutaj mamy tą ważną rzecz, którą ewentualnie możemy zmieniać. Ja przyznam się szczerze, że krzywą grzewczą mam ustawioną na 0,8 i w ogóle jej nie zmieniałem. Mam nagrany filmik na temat krzywej grzewczej, tam za wiele osób go nie oglądało, ale dokładnie omawiam, dlaczego wybrałem tą krzywą grzewczą, więc może wkleję Wam w opisie do tego filmu ten filmik odnośnie krzywej grzewczej. Nie będę już tutaj się rozgadywał o tej krzywej grzewczej, żeby nie przedłużać tego filmiku. Tak więc z tego menu tutaj właśnie odnośnie ustawień w menu instalatora jest ta krzywa grzewcza, to ewentualnie tutaj to tylko po to można zajrzeć, bo nic tutaj innego nie przestawiałem. Ewentualnie jakbym miał właśnie przestawić krzywą grzewczą, no to właśnie w tym miejscu, czyli tutaj mamy krzywą grzewczą w ustawieniach w menu instalatora. Tutaj w informacji mamy dane odnośnie zużycia, no i w regulacji sobie nastawiamy te strefy zarówno do centralnego ogrzewania, jak i ciepłej wody użytkowej. Tak więc menu jest bardzo proste, intuicyjne, wszystko jest dobrze opisane, więc też nie ma żadnego problemu.
No i chyba to tyle. Tak jak Wam wspomniałem, jeżeli coś tam wyjdzie po serwisie, to nagram Wam osobny filmik, ale mam nadzieję, że nic nie wyjdzie z tego, co w zeszłym roku właśnie przy uruchomieniu rozmawiałem z serwisantem, to zresztą mówił mi sam, że te kotły naprawdę są bardzo, bardzo dobre. Jak jeździ po różnych domach, po paru latach ten kocioł po prostu wygląda jak nowy i nie ma z nim żadnych problemów, więc myślę, że u mnie będzie też wszystko dobrze. Tak więc to tyle i pozdrawiam.